Normalny, fajny koleżka i zagrał w Trudnych sprawach i nagle no, Leonardo DiCaprio mi się na osiedlu pojawił. No. No już nie do pogadania, on się tak woził po tym osiedlu. Później go ktoś rozpoznał na ulicy, to już w ogóle mu siadło na głowę. On wchodził na balkon normalnie i do ludzi. Pozdrawiam wszystkich sąsiadów. Oprócz tego chuja spod dwójki. No bo skąd wziął pieniądze na Passata? Pewnie ukradł, złodziej jebany. Myślę sobie, niech stąpi duch twój i ci jebnie w japę. Tą japę, stary. Kogo ty z siebie robisz? Zagrałeś w Trudnych sprawach. No i ja pierdzielę, no ludzie. Jeszcze wiecie, jak oni tam grają, nie? W Trudnych sprawach. Cudo, on miał taką rolę, że przyłapuje żonę na zdradzie i wchodzi do mieszkania, a tam żona z sąsiadem i on wchodzi i mówi: ojej! Moja żono! Marzeno! Dlaczego zdradzasz mnie z sąsiadem? Jaki jestem zły! I my to oglądamy, mamy z tego beka, jakiś reżyser wcześniej. Mamy to! Już nic nie trzeba zmieniać.